Cześć kochani, dzisiaj jestem w bardzo fajnym miejscu. Często, gęsto byłem tutaj na rowerku. Też jako dzieciak głównie i no teraz, kiedy jest trochę więcej luzu albo mam wolne, to też chętnie tutaj przebywam i regeneruję swoje siły w naturze, ponieważ jest tu taki park, to się nazywa Rezerwat Przyrody Natura 2000, więc polecam każdemu. Każdy już chyba z moich okolic słyszał o tym, że tu jest pomnik powstańców śląskich na Górze Świętej Anny, więc bardzo fajna miejscówka. Polecam każdemu, jeżeli chce spędzić tutaj jeden dzień lub dwa na spacerach. Podejdę teraz tutaj do opisu, ponieważ ja tego wszystkiego nie wiem, a może ktoś by to chciał przeczytać, więc sobie to może potem w domku powiększyć. No i przeczytać. Można też oczywiście zgooglować, czy tam sobie poczytać w internecie. Tutaj tylko nagłówek przeczytam. Pomnik czynu powstańczego z amfiteatrem skalnym w Górze Świętej Anny. No bo tak faktycznie jest wykuty i tutaj tylko po prostu parę zbliżeń Wam pokażę. Jest tak zwane kalendarium i opisy, co tutaj się działo historycznie w kontekście II wojny światowej głównie. No i jest pokazane koloseum, które tutaj było w czasie II wojny światowej i jak to wszystko wyglądało. Więc taka ciekawa okolica tutaj jest. No, tutaj jest 1875 do 1964 Ksawery Dunikowski, autor projektu pomnika.
To, co teraz jest, to tutaj widzimy na ostatnim zdjęciu. Mam na myśli ten pomnik oczywiście. Jest podpisany jako pomnik czynu powstańczego, zakończony w 1955 roku. Ale tak jak mówię, ciekawe są tutaj raczej te takie historyczne rzeczy. Jeszcze raz tylko pokażę. To mauzoleum i amfiteatr, który był, tak, że tak powiem, stworzony w świetności tego miejsca. No a tak się składa, że to było podczas okupacji niemieckiej. No dzisiaj znowu przepięknie słonko świeci. Kurczę, spacery. Zapraszam Was wszystkich na spacery, nie? Także lecę do pomnika.